Zostawcie koniecznie lajka, subskrypcję i komentarz pod tym filmem, aby więcej osób dowiedziało się, co dzieje się w polskiej polityce. Miłego oglądania.
Sytuacja gospodarcza, która wprost, proszę Państwa, będzie się opierała w moim przypadku od wskaźników. Pokażę Państwu pewne, na przykład, <laughs> tutaj kolega, nie wiem, o dobrze, jest. Proszę Państwa, tutaj znacie twarz, nie polecam. Proszę Państwa, 24 rok, popatrzcie, jakie wyniki spółki Skarbu Państwa miały. Popatrzcie, jakie spółki Skarbu Państwa miały wyniki. Ja, jeżeli ci, którzy obserwują Noce Polaków rozmowy, a mam wrażenie, że jest tu większość z Państwa, to powiem, to przypomnijcie sobie, że ja mówiłem przed wyborami parlamentarnymi o tym, że w sytuacji takiej, kiedy Tusk dojdzie do władzy, to pogrąży Polskę i rzuci ją na kolana do tego stopnia, żeby Polska nigdy nie mogła wstać z tych kolan. Ja to mówiłem. I tak się dzieje, proszę Państwa. Więc powiem tak. Ja nie będę ich tam cytował, bo oni ostatnio mają tutaj problem z nazewnictwem nie bać Tuska. Im się to tylko z jednym kojarzy, nie wiem jak wam. No nie boimy się ciebie, Tusk, faktycznie. No nie boimy się. Tak. I powiem Państwu tak, że jeżeli jesteśmy tutaj w temacie gospodarki, to chcę powiedzieć Wam o polskim węglu. Przygotowałem tutaj taki slajd o węglu, jeżeli pana mogę tu poprosić o węgiel. No, górny prawy róg. Górny prawy róg. O tu, tu. Pyk. Zobaczcie Państwo. Te szare to Zagłębie Lubelskie i Górnośląskie. Popatrzcie Państwo, Zagłębie Lubelskie to jest zagłębie, które nam wystarcza na 900 lat. Pytam się, komu to przeszkadza? Komu to przeszkadza? Więc szczerze powiem Państwu tak, mamy miedź, mamy srebro, srebra mamy najwięcej na świecie. Mamy ropę, te brązowe plamy to jest ropa, proszę Państwa. Więc myślę tak, że ropa naftowa, gaz ziemny, zielone, brązowe, węgiel kamienny. Zobaczcie, mamy węgiel brunatny, mamy złoża geotermii w Polsce, które potrafią i mają taką możliwość ogrzania połowy Polski. I szczerze powiem, że jestem wielce zdziwiony, że do tej pory o tym się nie mówiło, że to się jakby chowa pod kołdrę. I tak sobie myślę, że skoro, proszę Państwa, Niemcy wiedzą, jakie pokłady są ropy, zobaczcie na Lubelskie, ja przed chwilą byłem w lubelskim Krasiczynie pięknym, I proszę Państwa, chcą tam park narodowy zrobić. Ci sami, tylko tyle, że z 20-50 od Hołowni. Chcą tam park narodowy zrobić. Tam, gdzie to zielone. Widzicie to w prawym dolnym rogu? Tam są, proszę Państwa, złoża ropy naftowej i gazu ziemnego. Po drugiej stronie Ukraińcy doją ile wlezie, a u nas parki narodowe zakładają. Wstyd! Wstyd! Ale spokojnie, wrócimy do władzy i wszystko to odwrócimy, aby szybko i aby nie zmarnować. Te wszystkie parki narodowe, które oni dzisiaj zakładają, myślą, że się nie da ich zlikwidować. No oczywiście, że się da zlikwidować. I powiadam wszystkim i wszędzie. Proszę Państwa, Polska ma 1000 lat. Nie takie zakręty przechodziliśmy. Wytrzymamy to. Bo dla nas Polska jest czymś więcej niż terytorium na mapie Europy. Polska to jest nasze serce, to jest nasza myśl, to jest gniazdo, w którym chcemy żyć, a nie robić w nie, jak Platforma Obywatelska to robi. Unia Europejska. Proszę Państwa, mam takie zdjęcie jedno, które tak naprawdę pokazuje, w którym my miejscu jesteśmy. Mówię o zdjęciu z dzieckiem na plaży. O tak, tutaj. Dobrze, dobrze. Proszę Państwa, gdyby to nie było poważne, to ja bym się też śmiał, ale też się śmieję z tego zdjęcia, bo ono wszystko pokazuje. Nam, Polsce, jak tej dziewczynce, choć mamy wszystko, niczego nie wolno. To jest nasz dramat. Tu nie ma żartów. Przypomnę Państwu tylko, jak cukier nam załatwili. Unia Europejska. Dziś się już o tym nie mówi. Gabriela Janowskiego zrobili wariatem, bo chodziło o miliardy. Jego własny lekarz wstrzyknął mu, proszę Państwa, środek oszałamiający. I on jest tego w pełni świadom. Wiecie, jak oni wykończyli polskie cukrownie? Wprowadzili limity, których cukrownie polskie nie wytrzymywały produkcyjnie. Zbyt duże limity produkcji były. Po czym Niemcy kupili te cukrownie, jak już poupadały. Następnie Unia Europejska zlikwidowała limity. Można? Skurczybyki? I tak chcą przejąć wszystko, proszę Państwa. I my na to patrzymy. My jako jedyny, w zasadzie jedyne państwo w Europie pozwoliliśmy na to, to za AWS-u było, że 80% sklepów detalicznych jest w rękach zachodnich. A to jest pośrednik między producentem a klientem. A więc skręcają ceny, polski przemysł wykańczają, a swoje z zachodu sprowadzają tu. Jarek Sachajko i Kukiz 15 jest pomysłodawcą ustawy, w której, proszę Państwa, nakazuje się hipermarketom sprzedawania 50% swoich produktów wyprodukowanych przez polskie przedsiębiorstwa w Polsce.
Jarek, ile leży? Ile leży ta ustawa? Drugi rok już leży. I mówią, że zamrażarek nie ma. Wszędzie tam, gdzie o Polskę chodzi, jest zamrażarka. Pierdołami to się potrafią zajmować z dnia na dzień. A tym, co jest istotne dla naszego życia, dla naszego bycia, dla naszego takiego jestestwa, to proszę Państwa, nie ma na to czasu. No nie mają na to czasu. No powiem, że <laughs> ja tego nie powiedziałem. <laughs> I tak to już jest, proszę Państwa, że Unia Europejska w tych swoich zakazach, nakazach, w tych swoich głupotach, ona wymyśla nam, czy mamy ocieplać domy, czy nie mamy ocieplać, jakbyśmy rozumów nie mieli, czym mamy opalać, czy mamy grzać i tak dalej. Głównym tematem Zielonego Ładu jest wykończenie Polski. Dlatego, że dekarbonizacja od lat prowadzona sukcesywnie jest świadomym działaniem na rzecz ubezwłasnowolnienia nas od energii elektrycznej. A dziś, jak popatrzycie na własne mieszkania, to jest wszystko na prąd. Jaka cena prądu? Taki nasz byt. I pytam się, zdziwieni jesteście, że mamy najdroższy prąd na świecie? Przecież to jest cel sam w sobie, do tego doprowadzali. A wiecie po co? Żeby nasz przemysł wykończyć, żeby nas wykończyć, żeby wydrenować nasze kieszenie. I to jest, proszę Państwa, to, co każe mi myśleć. Czy aby na pewno my mamy interes jeszcze w tym, żeby być w Unii Europejskiej? Czy to nie jest przypadkiem tak, że to jest dzisiaj w Polsce działa wielotorowo rosyjsko-niemiecka piąta kolumna? Ja tego doświadczam codziennie. Bo jak tłumaczyć to u tego, uwaga, narodowca <laughs> Trzaskowskiego, <laughs> bonżurem zwanego, który niemieckie drzewa sprowadza, żeby w Warszawie posadzić? Przecież to jest jakiś debilizm normalny, no. No ludzie, kto by wymyślił w ogóle coś takiego, no? W Polsce, która lasem stoi. No kto, pytam się? No proszę Państwa, to nie koniec. Teraz wybudował kibel za 600 tysięcy złotych. Ja nie wiem. Nawet boję się tam podejść. I teraz, ponieważ zarzucono mu, że jest tam błoto, to wiecie, co oni zrobili? Nie wiecie pewnie. No. <laughs> Trocin nasypali. No przecież to jest dom wariatów. Przecież to jest dom wariatów po prostu, no.